Nazywam się Magdalena Budzyńska. Postaramy się odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego urządzenia peryferyjne są istotne dla poprawnej komunikacji w kontekście U C. Kolega już próbował wyjaśnić, cóż to to U C, Unified Communications, a ja za Wikipedią powtórzę. Unified Communications, czyli komunikacja zintegrowana, zunifikowana, ujednolicona, jak kto woli. Jest to technologia pozwalająca na zintegrowanie w czasie rzeczywistym usług komunikacyjnych takich jak komunikator internetowy, czyli tak zwany czat, informacja o obecności, połączenie telefoniczne, w tym również wykorzystywanie protokołu I P, możliwość wideokonferencji, udostępnianie danych i tu możemy się posługiwać tablicą elektroniczną oraz ujednolicenie komunikacji, zintegrowana poczta głosowa, e-mail, S M S oraz faks. Czyli tak naprawdę możliwość efektywnego komunikowania się w czasie rzeczywistym za pośrednictwem urządzeń, które są do tego dostępne. A dlaczego warto komunikację ujednolicić? Proszę sobie wyobrazić, że każdego dnia pracownik poświęca sześćdziesiąt siedem minut na poszukiwanie ważnej informacji, trzydzieści dziewięć minut na duplikowanie komunikacji, trzydzieści trzy minuty są marnowane na próby umówienia spotkań, dwadzieścia dziewięć minut zabiera niepożądana komunikacja, niemalże trzy godziny utraconego czasu. Dzięki ujednoliconej komunikacji możemy ten czas o siedemdziesiąt pięć procent zmniejszyć. Spersonalizowa-, spersonalizowana platforma komunikacyjna może nam w tym pomóc. Rynek Unified Communications. W roku dwa tysiące siódmym był on wart osiem miliardów dolarów. Natomiast w dwa tysiące trzynastym już dwadzieścia sześć miliardów dolarów, co nam daje dwudziestopięcioprocentową roczną stopę wzrostu. Analitycy Frost and Sullivan prognozują, że w roku dwa tysiące piętnastym z Unified Communications będzie korzystać pięćdziesiąt milionów osób, podczas gdy w roku dwa tysiące dziewiątym korzystało z niej jedynie dwa miliony osób. Narzędzia do zunifikowanej komunikacji to P C, laptop, w sensie <laughs> tablet oraz smartfon. Jaką rolę odgrywają urządzenia peryferyjne w U C? Audio i wideo oczywiście są podstawowymi kanały kom-, kanałami komunikacji w U C. Urządzenia peryferyjne są bezpośrednim interfejsem, który łączy technologię oraz użytkownika. Zapewniają komfort i bezpieczeństwo, jakość Audio i wideo rozszerzają grono uczestników dzięki zestawom głośnomówiącym, umożliwiają realizację połączeń personalnych, eliminując odgłosy tła. Dzięki słuchawkom nagłownym zapewniają swobodne przemieszczanie się, czyli odmiejscowienie uczestnika od stanowiska, który nie traci połączenia z rozmówcą i do tego służą zestawy bezprzewodowe. Wykorzystanie jakości urządzenia peryferyjnego pozwalają na wykorzystanie technicznych możliwości platform do zunifikowanej komunikacji. Jakie mamy rodzaje narzędzi peryferyjnych? Są to audio i słuchawki nagłowne, przewodowe do komputera, tabletu, smartfona. Słuchawki bezprzewodowe, nagłowne i nauszne do komputera oraz urządzeń mobilnych. Zestawy głośno mówiące, tak zwane speakerfony. Zestawy bezprzewodowe, które składają się ze stacji bazowej oraz słuchawki. I zestawy konferencyjne, które stanowią system głośników i mikrofonów pokrywających zasięgiem duże sale konferencyjne. I rozwiązania wideo, kamerki internetowe, takie do komputera, kamerki P T Z, ruchome do komputera, sterowane na wszystkie strony z możliwością realizacji zoom. Wyzwania stojące przed urządzeniami audio w kontekście U C. Skuteczna niwelacja efektu echo przede wszystkim. Dźwięk w jakości H D. Aktywna ochrona słuchu i komfort użytkownika. Efekt echo w połączeniach VoIP. Czymż jest ten e- efekt echo? Jest to sprzężenie skutek odbicia sygnału, który od odbiorcy wraca do nadawcy. Jego źródłem są odbicia dźwięku. Echo jest efektem, który ma bardzo niekorzystny wpływ na jakość połączenia głosowego i zaczyna być zauważalny już w momencie, kiedy opóźnienie transmisji przekracza pięćdziesiąt milisekund, czyli w zasadzie przy każdym połączeniu VoIP-owym. Z tego względu układy przetwarzające dźwięk muszą być wyposażone w tak zwane echo cancelers, czyli tłumiki echa, które niwelują ten niekorzystny efekt. Sprzętowa niwelacja efektu echo jest najbardziej wydajna i wykorzystuje Digital Sound Processing. Co to jest dźwięk w jakości H D? Wyjaśni kolega.
Może w kwestiach technicznych wspomogę koleżankę. Dźwięk w jakości H D, High Definition. W jaki sposób, w jaki, w jaki sposób jest definiowany? Dźwięk w wąskim paśmie jest definiowany jako dźwięk od, od trzystu herców do trzech i pół tysiąca kiloherców. Dźwięk w jakości H D jest definiowany Jako dźwięk w jakości od stu pięćdziesięciu herców do ośmiu tysięcy kiloherców. Co uzyskujemy dzięki wykorzystaniu dźwięku H D, czyli dźwięku szerokopasmowego. Otrzymujemy bardziej naturalny, wyrazisty dźwięk, w którym słychać emocje, dźwięk, który przenosi barwę, w którym możemy dostrzec czy też wyróżnić każdy detal, czy też niuans mowy, mowy ludzkiej. O czym należy pamiętać? Aby wykorzystać potencjał szerokiego pasma, musi być ono wspierane na całej linii, również przez urządzenia peryferyjne. Tak więc rozważmy dwie sytuacje. Komunikacja, pierwsza sytuacja, komunikacja z punktu A do punktu B pomiędzy urządzeniem VoIP-owym a urządzeniem wspierającym P S T N. I druga sytuacja komunikacji pomiędzy punktem A a punktem B, gdzie na całej linii wspierana jest komunikacja VoIP-owa z wykorzystaniem kodeków szerokopasmowych, jak również urządzeń końcowych wspierających szeroki dźwięk w jakości H D. O czym wspominałem, jeżeli nie jest ta transmisja zachowana na pełnej linii, jakość naszego połączenia oczywiście zostanie zredukowana do wąskiego pasma.
Serdeczne dzięki. Jak zatem zapewnić bezpieczeństwo i ochronę słuchu? Jakie mamy zagrożenia? Przede wszystkim szok akustyczny, czyli czasowe lub długofalowe zakłócenie słyszalności, które spowodowane jest przez nagłe i głośne akustyczne wybuchy. Czasami mamy takie sytuacje, gdzie dociera do nas tak olbrzymi dźwięk w połączeniu telekomunikacyjnym, że nie jesteśmy w stanie go wytrzymać i odstawiamy słuchawkę od głowy. Czyli taki wzrost poziomu głośności przeniesiony przez system telefoniczny. Jak możemy... E, oczywiście powoduje on e, bardzo złe samopoczucie, zmniejsza wydajność, e, powoduje szum w uszach, pogarszający się z czasem słuch, a nawet możliwość jego utraty. Jakie mamy rozwiązania? Ograniczenie poziomu głośności. Standardowe metody, które ograniczają głośność, powodują ucinanie lub zniekształcanie sygnału wejściowego. Czyli te najwyższe i najniższe tony są po prostu ucinane. I ich nie ma, nie docierają do nas pełne dźwięki, tylko mamy albo urywaną rozmowę, albo absolutnie nie docierają do nas żadne wówczas dźwięki.
System ograniczenia poziomu głośności, który stworzył Sennheiser, nazywa się Active Guard. I nie ucina, nie ucina on pasma, tylko kompresuje je do bezpiecznego poziomu, przez co energia pochodząca z tego akustycznego wybuchu jest skutecznie eliminowana, a dźwięk jest ściszany bez utraty głośności. Tu mamy na tych dwóch wykresach dokładnie to przedstawione. Komfort użytkownika. Niezwykle ważna rzecz. Zazwyczaj takie urządzenia służą nam do pracy, czyli powinny być przede wszystkim wygodne. Powinny mieć możliwość podłączenia do kilku urządzeń jednocześnie, najlepiej do wszystkich naraz, komputera, telefonu stacjonarnego, tabletu, smartfona. No i oczywiście powinny nam umożliwiać swobodną e, zmianę tych urządzeń. Powinny mieć możliwość wyboru sposobu noszenia według preferencji. Czasami mogą być nagłownie, czasem mogą być na ucho. Najwyższą jakość dźwięku powinny nam odtwarzać. Powinny być proste w obsłudze. Oczywiście posiadać system ochrony słuchu, odporność na uszkodzenia mechaniczne, a w przypadku urządzeń bezprzewodowych szybkie ładowanie i czas pracy najlepiej minimum osiem godzin, stabilne połączenie i świetny zasięg. Czy to możliwe? Jak te wyzwania realizuje Sennheiser?
Sound is amazing. It affects the brain like no other sense. It creates electrical impulses that dance from synapse to synapse. It sends shivers shooting up and down your spine. It makes the hairs on the back of your neck reach for the heavens. The soaring peaks and plunging troughs of sound waves are as vital as they are beautiful. To us at Sennheiser, they are everything. We have always been driven by an insatiable lust to capture and reproduce sound as perfectly as possible. We push, we prod, we pull apart, we redesign, we redefine. Nothing should be sacrificed. No sound should be lost. Nothing should be merely good enough. Excellence in sound is the be-all and end-all. The more you pursue sound, the more you discover the wonders it has to offer. We've been advancing the science of sound every minute of every hour of every day for seventy years, and we're not ready to stop. Sennheiser, the pursuit of perfect sound.
Bo dla nas ważny jest każdy dźwięk. Narzędzia do U C według Sennheisera. Zestawy głośno mówiące, czyli tak zwane speakerfony. S P dziesięć, speakerphone, który możemy podłączyć do laptopa, zakończony interfejsem U S B, posiada funkcję skutecznej niwelacji efektu echo i full duplex audio, czyli, e, możliwość udziału w konferencji kilku osób naraz. I S P dwadzieścia, speakerphone, który, y, posiada dwa interfejsy już, U S B oraz trzy i pół milimetra jack, funkcję skutecznej niwelacji efektu echo, full duplex i możemy go podłączyć do laptopa i urządzeń mobilnych, tabletu i smartfona. Na temat zestawów bezprzewodowych opowie nam najlepiej ich twórca. Chyba.
The D W Office Headset is a headset that connects you to the desk phone and also to the P C. And our customer wants us to make a wireless headset that is not too complex. It should be easy and simple to use. Actually, we think that comfort is the basic need for a user that spends many hours a day on the phone. Comfort can be many things. Moving around freely is a very comfortable thing. It is about simplicity in usage. It's about comfortable wearing style. It's about sound. It's about quality. Feeling comfortable that your product is ready for future technologies. A wireless headset gives you the freedom to move around, to pick up a paper from the printer, or just take a file out of the drawer. You just feel free. The new Office headset provides you with the perfect sound, both in speaker and in microphone. Good sound is crucial for a good telephone conversation. Nothing is more stressful if you can't understand the other side or the other side can understand you. It's so annoying. So a good sound, a sound that you understand and that you will be understood, is important for an effortless communication.
Wearing style is everything. It's very important that the product feels comfortable. Some people prefer the headband, and some people prefer the ear hook. It has to be easy to take on, it has to look nice, and it's easy to take off again. Simplicity in design is very important for our users. The D W Office headset has to fit into the landscape on a desk. There is a screen, there is a keyboard, and a, and a phone, and our headset just in between. And we chose the very easy geometric form, the cube. It's almost floating on the desk when you see it. Talk time is very crucial for our customers. Even in the very power-demanding wideband mode, we are providing a full workday of talk time, eight hours. And together with our fast charging technology, the user will never experience a low battery in a normal day of use. They should just use it. Safety has to do a lot with comfort. In the D W Office headset, we implemented the patented ActiveGuard technology. ActiveGuard protects the user from sudden surges in volume or acoustic shocks that are coming from the landline. It gives the user the feeling of security. Wideband technology provides you a warm and natural sound. It makes you able to catch the atmosphere, to feel the emotions through the caller's voice. It's as close you can get to a face-to-face communication. It's like if the other caller sits just on the other side of the table. The user doesn't have to do anything. The D W Office headset constantly analyzes the signal, narrowband, wideband. It provides you the best sound available. D W Office is a very special and unique product because we actually managed to integrate all the needs from our users into one little cube.
Zestawy bezprzewodowe serii D W, które działają w technologii D E C T. Mamy tak naprawdę trzy możliwości. Słuchawkę D W Office, która jest słuchawką jednouszną, ma zaczep nauszny bądź wymiennie pałąk nagłowny i posiada system Noise Cancelling. Słuchawka D W Pro jeden jest również słuchawką jednouszną, posiada pałąk nagłowny, który nie jest odczepiany i system Ultra Noise Cancelling. I słuchawka D W Pro dwa, która jest już słuchawką dwuuszną z pałąkiem nagłownym i systemem Ultra Noise Cancelling. W każdym z tych przypadków istnieje jedna baza, stacja bazowa. Jest jeden typ. Niezależnie od wybranej słuchawki możemy do tej stacji bazowej podłączyć jednocześnie komputer i telefon stacjonarny i odbierać połączenia niezależnie z którego źródła połączenie nadejdzie. Możemy do takiej bazy podłączyć jednocześnie, zalogować cztery słuchawki i realizować dzięki temu połączenie konferencyjne. Najważniejsze funkcje serii D W. Szyfrowana transmisja w technologii D E C T. Najwyższa jakość dźwięku. Zasięg pomiędzy stacją bazową a słuchawką nawet do stu osiemdziesięciu metrów. Możliwość zalogowania do czterech słuchawek do realizacji połączeń konferencyjnych. Czas pracy w szerokopasmowym osiem godzin ciągłej pracy. Czas ładowania do pięćdziesięciu procent to dwadzieścia minut, stuprocentowe naładowanie baterii zajmuje nam godzinę. Aktywna ochrona słuchu, czyli system Active Guard. Interfejsy do tele-, telefonów Polycom, Cisco, Avaya, Snom, Alcatel, Siemens i Astra. Integracja z softfonami Cisco, Lync, Avaya, I B M, Sometime i Skype. Komfortowe połączenia w technologii D E C T.
Sound is uncompromising in its beauty. It has no borders, prejudice or preferences, and travels everywhere, just like you. With Presence, we give you the ultimate premium business headset that lets you hear and be heard wherever.
We aimed to make a premium headset, the ultimate headset, a product that will give both the user and the listener the best possible sound quality. When communicating outside in windy conditions, WindSafe technology ensures that the listener is able to hear clearly. At the same time, Presence quickly adapts to all sound environments to let you communicate effectively, wherever you're working, and with enough power for a full workday of talk time.
Presence is optimized for Microsoft Lync and allows you to switch seamlessly between softphone and mobile calls while enjoying the freedom of mobile wireless connectivity. When you're communicating in noisy environments, Speak Focus technology ensures that your voice is heard clearly by the listener. For us, sound is also about aesthetics. By focusing on quality materials and wearability, Presence slim design and easy usage, which is intuitive on-off function, gives users a premium headset that is both practical and well-designed. It's all about being present, and with this headset, we've captured the sound of seventy years of experience in helping people enjoy the moment and get the most out of every conversation they have. With Presence, we've simply been as uncompromising as sound itself.
Sennheiser, the pursuit of perfect sound.
Słuchawka bezprzewodowa Presence, o której przed chwilą posłuchaliśmy, działa w technologii Bluetooth. Jest to słuchawka jednouszna, posiadająca zaczep nauszny. System Speak Focus, o, której przed chwilą, o którym również słuchaliśmy, to technologia trzech cyfrowych mikrofonów, które poprawiają jakość dźwięku niezależnie od otoczenia, w jakim się znajdujemy i zapewnia zawsze czysty dźwięk, nawet w mocno hałaśliwym środowisku. WindSafe jest to technologia zastosowana w tej słuchawce, która redukuje szum wiatru, który jest słyszany w słuchawce podczas rozmów na zewnątrz. Czas pracy tej słuchawki ciągłej to dziesięć godzin, natomiast czas ładowania to niecałe półtorej godziny. Słuchawki bezprzewodowe seria M B również działają w technologii Bluetooth. I mamy model M B Pro jeden. Jest to słuchawka jednouszna z pałąkiem nagłownym, posiadająca system Ultra Noise Cancelling. Możemy ją podłączyć jednocześnie do laptopa i urządzeń mobilnych. Drugi model to słuchawka M B Pro dwa. Jest to słuchawka dwuuszna, również z pałąkiem nagłownym i systemem Noise Cancelling. Również możemy ją podłączyć do dwóch urządzeń jednocześnie, laptopa i urządzeń mobilnych. Słuchawki te działają w technologii Bluetooth, można je podłączyć do dwóch urządzeń. Zasięg mają do dwudziestu pięciu metrów. Czas ciągłej pracy to piętnaście godzin, czas ładowania dwie i pół godziny, a do pięćdziesięciu procent baterii to czterdzieści minut.
I są kompatybil-, kompatybilne z softfonami Aastra, Avaya, Cisco, I B M i Polycom. Słuchawki przewodowe, czyli takie słuchawki profesjonalne do pracy. Zakończone są szybkozłączem, tak zwanym Q D, umożliwiają zmianę kabli przyłączeniowych. Możemy je tak naprawdę podłączyć do większości urządzeń telekomunikacyjnych, jakie są na rynku i zmieniając wyłącznie kabel, który również jest zakończony szybkozłączem. Posiadają one jakość dźwięku Sennheisera, oczywiście high definition. Aktywną ochronę słuchu zapewnia nam system Active Guard. Mikrofony posiadają niwelację szumów z otoczenia, noise cancelling. Są odporne na uszkodzenia mechaniczne. Są naprawdę odporne. Dzięki temu daliśmy im dwa lata dodatkowej gwarancji na uszkodzenia mechaniczne, niezależnie od źródła uszkodzenia. Dziękuję za uwagę. Jeśli się pojawiły jakieś pytania, to zapraszam.
Przepraszam. Szczerze powiem, jest to nowy produkt, tak więc kwestia do sprawdzenia. Zanotuję i bardzo chętnie udzielę panu odpowiedzi.